Galeria i Ośrodek Plastycznej Twórczości Dziecka co roku oferuje najmłodszym szereg interesujących zajęć. Nie zabrakło ich również w tym roku. Najmłodsi udali się w plastyczną podróż dookoła świata.
Podróżujemy plastycznie z dziećmi od północy po południe, tak, przez różne kraje, przez Afrykę. Dzieci wykonują na przykład maski afrykańskie. Teraz jesteśmy na biegunie zimna i powstaje tutaj, prawda, rzeźba w glinie i karibu, karibu renifer.
Malarstwo, rysunek, kolaż, rzeźba w glinie to techniki, które uczestnicy spotkań mogą wykorzystać przy realizacji swoich prac. W tym tygodniu dzieci udały się m.in. na Grenlandię i lepiły renifery z gliny.
Zrobiłem je, że leży i zaraz zrobię trawę, którą będzie jadł. A to są nogi jeszcze i złote oczy.
Najpierw próbowałam, żeby stał, ale mi nie wyszedł i zdecydowałam się na siedzącego. Tutaj mam motyla, tutaj oczy, nos i korale. I tutaj jej robię taki jakby kubraczek z kamyków.
On sobie leży i teraz właśnie dokończę mu robić pasy na grzbiecie.
Okazało się, że glina wcale nie jest łatwym materiałem do obróbki.
Zwierzę trudno jest skopiować tak, żeby wyglądało tak, żeby można było je na pewno rozróżnić, że to na pewno jest to zwierzę.
Zajęcia plastyczne to tylko niektóre z atrakcji, jakie urząd przygotował dla dzieci podczas ferii. We wszystkich jednostkach kultury na najmłodszych czeka wiele warsztatów, zajęć i imprez.